Cześć, witajcie na kanale Pro Project. Dziś chciałbym Wam pokazać, jak zmienić lub wybrać lokalizację, czyli układ współrzędnych w iConie. Jeśli mamy sytuację, w której nasza lokalizacja, nasz projekt się nie wyświetla, prawdopodobnie być może układ współrzędnych jest wybrany nie ten, który powinien być w danym miejscu. Żeby zmienić układ współrzędnych, wchodzimy sobie na ustawienia, lokalizacja i tu u góry widzimy, że mamy wybraną w tym momencie lokalizację Polski 2000 strefa 6. A kierownik czy geodeta powiedział nam, że w tym momencie jesteśmy w strefie 8, więc wchodzimy tutaj w zdefiniowane, kraj, region zmieniamy tutaj na Polskę, wybieramy z listy Polskę, rozwijamy układ współrzędnych ponownie tutaj naciskając na tą nazwę i zjeżdżamy na dół, szukając Polski 2000 strefa 8. W Leice też tak to jest zrobione, że jak wybiorę sobie ten układ, to strefa 5, 6, 7 i 8 odpowiada tutaj układom zonę 1, zonę 2, zonę 3 i zone 4. To jedynka to jest piątka, dwójka to szóstka, trójka to siódemka i czwórka to ósemka. Po prostu tak to zostało tam nazwane, natomiast te pliki są identyczne, mają tylko inne nazwy. Jeśli mamy do wyboru strefę ósmą, to żeby nie było pomyłki, wybieramy Polski 2000 strefa ósma, dajemy OK. W tym momencie tutaj wskoczyła nam lokalizacja właściwa na daną budowę. Wychodzimy niebieską strzałką. To wszystko.